80 koni z 18 stajni z terenu powiatu gnieźnieńskiego, wągrowieckiego i wrzesińskiego spotkało się na gnieźnieńskim rynku w środę 31 grudnia, by w samo południe złożyć sobie noworoczne życzenia.
Spotykamy się po raz 20 dzisiaj na gnieźnieńskim rynku razem z miłośnikami koni z Gniezna i okolic. Jesteśmy tutaj na płycie rynku razem z królem, który prowadzi całą naszą kawalkadę. Z racji tego, że w tym roku kończymy rok jubileuszowy tysiąclecia koronacji królewskich, więc stwierdziliśmy, że krótki symbol tej rocznicy wprowadzimy. Ponadto mamy w tym roku zaprzęg czterokonny, który będzie też również nam tutaj towarzyszył w tym jubileuszowym spotkaniu. Jest to pierwszy raz, kiedy zaprzęgi pojawiły się na płycie gnieźnieńskiego rynku. Najmłodsza uczestniczka dzisiejszego wyjazdu ma 6 lat, najstarszego nie udało mi się zlokalizować. Fajnie, pogoda nam dopisała, mamy słoneczny, piękny dzień, bez gołoledzi, także super, jestem bardzo zadowolony z tej 20. edycji. Dla nas, jako koniarzy, miłośników koni, no to jest dzień, w którym możemy spotkać się razem z naszymi zwierzętami. Fajnie, bo w ostatni dzień roku jest to taki symboliczny Sylwester koniarzy, bo o godzinie 12 w południe. No i jest czymś wyjątkowym, który od 20 lat nam towarzyszy. Jest to jedyna tego typu inicjatywa w Polsce, o jakiej mi wiadomo, która w Sylwestra spotyka się w tak licznym gronie, bo to trzeba zaznaczyć, że to już koni mamy tu 10. Nie wiem dokładnie jeszcze ile, bo jeszcze nie podane zostały dokładne dane, ale no jest to coś wyjątkowego i dającego nam poczucie, że to, co robimy, jest miło odbierane przez ludzi, przez mieszkańców Gniezna i oby to towarzyszyło nam jeszcze jak najdłużej. Towarzyszy nam już 20 lat, miejmy nadzieję, że doczekamy kolejnych 20.
Sylwester na gnieźnieńskim rynku jest dla wielu jeźdźców tradycyjnym punktem w ciągu roku i nie wyobrażają sobie nie pożegnać starego roku w taki sposób.
Sylwester jak co roku tutaj w Gnieźnie się spotykamy i jest uwieńczeniem całego roku końskiego. To znaczy wszystko, co żeśmy osiągnęli, to na koniec tego 31 grudnia tutaj się spotykamy i świętujemy ten Sylwester w tak fajnym miejscu, w Gnieźnie, na rynku, gdzie koniarze wszyscy są zadowoleni i szczęśliwi, jak fajnie minął rok. Ja jestem z Wrześni, z okolic Wrześni dokładniej, a koń, no cóż, no koń jest moim przyjacielem. Nie tylko ten, bo mam też inne konie, ale to jest też mój, w cudzysłowie, drugi zawód, bym powiedział, bo jeździecko dosyć mocno się rozwijam, włącznie z różnymi rodzaju pokazami, a także z wyjazdami zagranicznymi, bo też w Portugalii dużo trenuję. Tam też miałem swój udział w takiej dużej imprezie końskiej, gdzie prezentowałem polskiego husarza jako jedyny Polak. Także no, konie dla mnie są Przede wszystkim drugą osobowością, dzięki której spełniam się. Koń, proszę Państwa, zwią ją Pisanka. A Pisanka dlatego, że dużo jeżdżę do takiej kasztelanii koło Tarnowa i tam jest nasze stowarzyszenie Equus Polonus, w którym ćwiczymy właśnie różne ewolucje na koniach z rekonstrukcji. Jest taki fragment Pachola Hetmańskiego. W tym to dziedzińcu pod hetmańskim okiem i Jan się uczył jeździć naprzód krokiem. W sodę, w pogodę zarówno co ranka, a klacz strokata zwała się Pisanka. Lecz nie koniuszy bywał, kiedym siadał, tylko sam hetman do konia układał. I z tego się wzięło właśnie to tutaj nazwa tego konia, ponieważ wygląda jak pisanka.
Że to już jest nasza tradycja, tak po prostu nie wyobrażam sobie Sylwestra i Nowego Roku, żeby tutaj nie przyjechać, nie spotkać się ze wszystkimi znajomymi, nie życzyć sobie wszystkiego dobrego na Nowy Rok. Tak już mamy zakodowane, że przychodzi ten koniec roku i tutaj się spotykamy. To jest Lidera, to jest mój przyjaciel, moja przyjaciółka w zasadzie. Jest to nasz koń zaprzęgowy, który razem tutaj z drugim naszym koniem zaprzęgowym pracują u nas w bryczce. Na potrzeby wyjazdu rynkowego zostały wczoraj nauczone do siodła i dzisiaj pokazują się w siodle.
Do koniarzy z życzeniami przyszli także włodarze miasta i powiatu gnieźnieńskiego.
Tradycyjnie po raz 20 z mieszkańcami i z koniarzami, z przedstawicielami okolicznych stajni na rynku gnieźnieńskim o godzinie 12 punktualnie podsumowujemy niejako 2025 rok, czy każdy rok po kolei i witamy symbolicznie nowy rok, składając sobie życzenia. Oczywiście ten rok 2025 to dla naszego miasta, dla Gniezna, dla pierwszej stolicy wyjątkowy rok. Rok obchodów tysiąclecia koronacji królewskich, wiele wydarzeń, które się w tym czasie działo, bo przecież i posiedzenie wspólne Sejmu Senatu w Gnieźnie dla uczczenia pamięci właśnie tych wydarzeń koronacyjnych. Także wyjątkowa impreza, jaką jest Festiwal Kultury Słowiańskiej Koronacja Królewska z udziałem wielu, wielu rekonstruktorów. No i oczywiście dwa weekendy z przedstawieniem, z widowiskiem historycznym tutaj u nas w Gnieźnie, no i koncerty, które w międzyczasie się odbywały. Tych wydarzeń było bardzo dużo, więc tutaj z tego miejsca również dziękuję wszystkim mieszkańcom za ich zaangażowanie, za to, że codziennie tworzą niepowtarzalny charakter naszego miasta i życzę oczywiście wszystkim, aby kolejny 2026 rok to był rok spełnienia kolejnych planów, realizacji marzeń i żeby z radością za rok znowu można było podsumować to, co działo się w tym roku, który jest przed nami. Więc plany tutaj jako miasto również mamy bardzo bogate, więc myślę, że kolejny rok będzie to dobrym rokiem dla Gniezna. Wszystkiego dobrego wszystkim życzę do siego roku.
Będziemy dzisiaj żegnali 2025 odchodzący, a przygotowali się do powitania 2026 nowego roku. Jak co roku tradycyjnie na gnieźnieńskim rynku Spotykamy się ze środowiskiem koniarzy ze wszystkich stadnin, które są na terenie naszego powiatu. To rok, gdzie chcemy podziękować za to, że mogliśmy tutaj być, a życzenia przede wszystkim, żeby kolejny rok był rokiem dobrym, zdrowym, radosnym i też szczęśliwym. I jak co roku mówię, że jak to w polskim filmie było, podchodzę do koni i składam im też życzenia, bo pytam, czy konie mnie słyszą. Zazwyczaj parskałem, to znaczy, że mnie słyszą, więc ta wesołość i radość też musi być w nadchodzącym roku 2026.
Sylwester Koniarzy ma już 20-letnią tradycję i jest jedynym miastem w Polsce, jak mówią organizatorzy, w którym organizowany jest Sylwester z udziałem koni i jeźdźców.